Moi państwo, już niedługo zbliża się premiera największa w tym roku prawdopodobnie. Chociaż Piła dziesięć wydaje mi się też będzie całkiem spora, ale ta pokraczna zakonnica już niedługo wyląduje z sequelem w kinie, także jest to idealny moment, aby sobie było odświeżyć właśnie pierwowzór, no i trochę dzisiaj o nim pogadać. Tym razem spoilerowo rzecz jasna, no bo film ma już pięć lat, swoje przeleżał, przesiedział, prawdopodobnie każdy, kto miał go obejrzeć, to już go obejrzał. No i powiem wam, jak to wypada względem też mojej recenzji bezspoilerowej, która była premierowo oczywiście. I jak to się zmieniło, jak moje odczucia teraz po tym czasie się tutaj rozkładają, że tak powiem, bo przyznam szczerze, jak obejrzałem pierwszy raz właśnie ten film w kinie, no to nie uznałem go za dobry, wręcz przeciwnie, natomiast trochę mi weszło jako guilty pleasure i w ogóle klimat mi się podobał, soundtrack i tak dalej. Natomiast jednak trochę się po tym czasie zmieniło, także dzisiaj wam powiem, tutaj oczywiście nie będziemy unikali sobie ważnych rzeczy, także dla tych, co nie pamiętają, nie, nie widzieli jednak tego filmu, może niektórzy to możecie nadrobić, jest obecnie na Netflixie, warto znać tę część przed dwójką po prostu, no bo ona będzie kontynuowała mimo wszystko akcję, także intro i przyjrzyjmy się konkretom. Jakby co, to mnie trochę gardło boli, ale mam nadzieję, że tego nie słychać, w każdym razie może być trochę mniej życia w dzisiejszym odcinku, bo jestem nieco chory. Natomiast tak samo niedużo życia było w tym <laughs> dziadostwie, słuchajcie. Już teraz nie mam na myśli konkretnie samej postaci, ale po prostu cały film. A więc The Nun, słuchajcie, czyli Zakonnica, to film, który dzieje się w Rumunii i też zdjęcia rzeczywiście były kręcone w Rumunii w pięćdziesiątym drugim, jak się nie mylę. W każdym razie mamy lata pięćdziesiąte, czyli jesteśmy bardzo, bardzo wcześnie w tym całym uniwersum obecności. No i oczywiście pokazują nam tu historię, przynajmniej tak obiecują, Valaka, czyli postaci, którą znamy już z obecności. Ale obecność oczywiście jest później, jakbyśmy na to chronologicznie spojrzeli. Natomiast jeżeli chodzi o reżysera, no to za ten film akurat odpowiadał trochę randomowy gość. On stworzył wcześniej horror. W dwa tysiące piętnastym wyszedł od niego The Woods, słuchajcie, i był średniakiem, ale <laughs> nawet lepszym od Zakonnicy. Natomiast generalnie, no jeżeli chodzi o ten gatunek, to on za bardzo doświadczenia nie miał, więc tak trochę go rzucili, wydaje mi się, na głęboką wodę do tworzenia spin-offa, który jest ważny, który potencjalnie miał dużo zarobić i rzeczywiście zarobił, bo kosztował dwadzieścia dwa miliony. Chociaż ja po tym filmie tego nie widzę, może to kwestia tego, że musieli lecieć do Rumunii i jakąś wielką tam rezydencję wynająć, ale po prostu ten film wygląda na taniochę. No ale dwadzieścia baniek ponad kosztował, zarobił, słuchajcie, ponad trzysta sześćdziesiąt, także bardzo dobra przewit-, przebitka, nie przewitka. No i uniwersum się rozrastało, teraz dostaniemy kolejną część. Natomiast o co chodzi w fabule, dla tych, co nie pamiętają, ale tak czy siak warto sobie odświeżyć, nawet jak kojarzycie. No więc mamy, słuchajcie, tak naprawdę trzy najważniejsze postacie, a więc Księdza Burke, on się zdaje nazywa. Mamy, słuchajcie, młodą jeszcze nie zakonnicę, bo nie ma ślubów, ale już prawie graną tutaj postać przez Taissę Farmigę, czyli siostrę Very Farmigi z obecności oczywiście. No i mamy postać Francuzika, którego jak później się dowiadujemy już pod koniec, imię to Maurice. No i kto oglądał Big Mouth, to będziecie mieli dokładnie te skojarzenie. <laughs> Także no. No i oczywiście tam na końcu jeszcze samego filmu jest scena z obecności, gdzie matka z części pierwszej siedzi na wykładzie. No i pokazują nam właśnie akcję z Maurice'em, który tak naprawdę wyjedzie z całego tego filmu opętany, jak się okazuje, chociaż nic na to nie zwiastowało, ale pokazali taką scenę pod koniec, która o tym mówi. Także tutaj mamy oczywiście ewidentnie połączone to uniwersum, wszystko będzie się jakoś zazębiało i chciałem właśnie od tego zacząć, bo wydaje mi się, że jest to jednak ważna informacja. Natomiast jeżeli chodzi o naszych bohaterów, to tak naprawdę głównym ich zadaniem jest zbadanie tego rumuńskiego klasztoru, ponieważ ten nasz Francuzik, on zajmuje się dostawami, po prostu zaopatrzeniem, no i pewnego razu przybywa do tej rezydencji i widzi, znaczy pod nią, widzi po prostu ciało zakonnicy, która sobie wisi, <laughs> zwisa, no i co? No i oczywiście zgłasza to gdzieś, ale nikt nie reaguje, no więc to poszło w ogóle do Watykanu. No i Watykan przysyła i tego księdza, i tą jeszcze nie the Nun, słuchajcie, ale ta prawdziwa, najważniejsza tutaj the Nun to będzie w tym klasztorze oczywiście się znajdowała i nas straszyła, czy aby na pewno. No tutaj jest największy problem tego filmu, ponieważ oczywiście tutaj siłą rzeczy będę porównywał do obecności chociażby, no bo to jest to jedno uniwersum cały czas, czy gdzieś do Anabelek. No to tak, do obecności napięciem nawet, no nie dorasta po prostu. Jeżeli chodzi zaś o Annabelle, to ja uważam, że pierwsza część jest jeszcze słabsza od The Nun, druga mm, też jej nie za bardzo lubię, trzecia jest najlepsza. Mogę powiedzieć śmiało, że trzecia Annabelle jest lepsza od Zakonnicy. Natomiast jeżeli chodzi o tego The Nuna, któremu kiedyś kilka lat właśnie temu wystawiłem sześć na dziesięć zdaje się jako guilty pleasure, no to tym razem nawet nie guilty pleasure, słuchajcie, bo przez półtorej godziny, trochę z hakiem trwa ten film, tam sto trzydzieści sześć zdaje się, nie sto trzydzieści sześć, tylko godzinę trzydzieści sześć, nie wydarzyło się po prostu nic. Ten film jest tak kurwa nudny, że ja nie wiem, jakim cudem mi się wtedy to chociaż trochę spodobało. Wydaje mi się, że po prostu przez to, że oglądałem w kinie i była nieco inna atmosfera, natomiast jak sobie teraz oglądałem w domu, co prawda z dobrym nagłośnieniem, nie tylko głośniki z telewizora i tak dalej, i tak dalej, więc no dźwiękowo to, to fajnie grało, ale słuchajcie, no to jest film, jeżeli miałbym opisać fabułę <laughs> wewnątrz niego, który po prostu można by zamknąć w dwadzieścia minut, bo tak naprawdę oni przybywają, żeby zbadać śmierć, no zakonnicy, tak? Po czym przez godzinę chodzą, <laughs> tu ktoś się przejdzie pod tą rezydencją, o tam krzyże stoją, ksiądz wpadnie do grobu, bo, bo go the Nun dojechała i zamknęła, trzeba go odkopać. Tak mija czterdzieści minut filmu, tu jakiś jumpscare, słuchajcie.
Po prostu i nic. No jakby ten film całkiem nieźle się zaczyna, bo przedstawiają nam postaci, tutaj chcą zarysować chociaż ciutkę i tego księdza, że miał jakąś historię swoją wcześniej, że dokonał egzorcyzmu, ale chłopiec niestety nie przeżył, parę dni później zmarł. Tutaj naszą młodą niezakonnicę, ale już prawie też tam jakoś przedstawiają, niby fajna, miła dla nas postać. Francuzik ma tam jakieś swoje nieduże tło i on tak naprawdę jako jedyny jakąkolwiek charyzmę do tego filmu, mam wrażenie, wnosi i ciutkę życia właśnie mu nadaje, bo ta produkcja jest naprawdę, słuchajcie, martwa, jest strasznie stypiarska i to jest mega słabe, że dali takiego reżysera, który nie ma po prostu doświadczenia, żeby robić tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o scenarzystów, no to jest nim Gary Dauberman, słuchajcie. Tam jest podane, że James Wan też, ale on jest po prostu jakby pomysłodawcą, o w ten sposób najlepiej powiedzieć, wraz z Gary Daubermanem, ale scenariusz pisał tylko Gary. Gary to jest, słuchajcie, gościu, który pisał też scenariusz do It na przykład, do obu części zdaje się, ale też do Anabelek między innymi. Anabelki za dobre nie były, The Nun za dobra nie była, It było całkiem okej. I teraz tutaj kwestia jest tego, że jak pisał scenariusze, które były adaptacjami, to było nieźle. Natomiast jak pisał tego typu oryginalne, powiedzmy już rzeczy, no powiedzmy, bo na podstawie lalki, która tam istniała, no ale wiadomo, fabułę trzeba było jednak wymyślić do tego, mimo że tam obecność o, na faktach, ale to wiecie jak to działa. No to mimo wszystko w tych scenariuszach już takich właśnie bardziej swoich to mu nie idzie do końca i uważam, że to jest przede wszystkim słabo napisane, że nieangażujące dialogi, że po prostu nie ma fabuły, tutaj są jakieś zalążki tylko gdzieś, próbujemy od początku faktycznie czy zbudować postacie, czy trochę pójść z tą historią, ale problem jest taki, że tej historii nie ma. No słuchajcie, ja widziałem, bo mnóstwo krótkich metraży z wami na live'ach oglądam, no to ja w dziesięciominutowych shortach widziałem więcej czasami treści niż w tym filmie, dlatego on po prostu jest nudny, no bo on nie ma nic w sobie do zaoferowania. Oprócz tego, że mamy naprawdę fajny klimat, ta rezydencja, słuchajcie, ta Rumunia, te lata pięćdziesiąte, naprawdę mroczny soundtrack, który niestety bardzo rzadko się pojawia, a szkoda. No ale to wszystko niestety nie wystarczy. To można powiedzieć, że technikalia tutaj w tej kwestii stoją na okej, całkiem przyzwoitym poziomie. No ale wiecie, no to, że mgła trochę pod rezydencją jest... <laughs> nie wiem jak to ująć, no puszczona z dymiarki, czy, czy domontowana, czy po prostu jest mroczno oświetlony korytarz, no to to są takie podstawy w tego typu filmie, gdzie ktoś próbuje nas postraszyć, bo oczywiście nie każdy horror próbuje postraszyć tutaj, też trzeba mieć to na uwadze, ale w tym akurat konkretnym chyba trochę strachu najeść się <laughs> mieliśmy. No ja głodny byłem po seansie nadal. Także słuchajcie, problemów jest po prostu bardzo dużo, na pewno więcej niż zalet niestety, no i to jest ogromnie, ogromnie mocno stracony potencjał, po prostu położono ten film i scenariuszowo, i reżysersko. Wzięły się za to osoby, które jak scenarzysta ma doświadczenie, to nadal uważam, że średnio to mocno napisał, a reżyser kompletnie nie potrafił tego lepiej podać jeszcze niż to jest napisane, a już jest napisane właśnie przeciętnie.
No i wielka, wielka szkoda, bo sam Valak, jako postać, która się pojawia w obecności, jest postacią naprawdę dosyć mroczną, może trochę creepy dla niektórych, ale jest na swój sposób intrygujący i ja go lubię. I naprawdę zaciekawił w tej obecności i jakby to fajnie właśnie przełożyć na spin-offa, to moglibyśmy mieć naprawdę dobre uniwersum. A tak naprawdę tutaj obecność wszystko nosi na swoich barkach, ale też zaznaczam, że pierwsza i druga, bo trzecia już nie do końca. Chociaż jest całkiem niezła, ale nie dorasta do pięt częścią Jamesa Wana, no bo trójkę robił Michael Chaves, który zresztą będzie odpowiadał za The Nun dwa. A Michael Chaves to jest gość od Lajorny, jak nie kojarzycie tego dziadostwa jumpscare'owego jeszcze gorszego od The Nun, ale słyszałem, że jakieś były już pokazy, pokazy przedpremierowe, jakieś seanse takie wczesne tutaj i ludzie chwalą The Nun, ci co byli na tych pokazach, albo to tylko marketing, na razie nie wiem, jak będą jakieś sensowne oceny, a już za granicą to, to się temu przyjrzę, ale no po prostu sam zobaczę film i wtedy będę mógł oceniać, natomiast generalnie słuchy jakieś tam już pozytywne doszły, niedużo, ale coś tam było, także może, słuchajcie, może jest szansa, że The Nun, no chociaż żeby była lepsza od jedynki, co nie będzie wyczynem, ale to już fajnie by było. I że Michael Chaves, który no przy Lajornie pokazał, że nie umie w horror, przy obecności trzy oh, nie dowiózł za bardzo, ale jednak udźwignął całkiem jak na takie duże uniwersum ten film mimo wszystko uważam. To być może się chłopak po prostu wyrabia i już w The Nun będzie całkiem, całkiem fajnie, kto wie, w The Nun dwa rzecz jasna. Natomiast wróćmy sobie jeszcze do fabuły jedynki, <laughs> słuchajcie, bo tutaj dwa zdania wystarczy, żeby to zamknąć. No więc, największy twist tego filmu, słuchajcie, to to, że nasza młoda tutaj, no właśnie, bohaterka Irene, imię, widzi różne tam zakonnice, to znaczy, no rzekomo to jest klasztor, więc tam muszą być zakonnice jakieś, tak? Oni przyjeżdżają zbadać temat, ale mówię rzekomo, bo one wszystkie nie żyją, tylko że nasza bohaterka ma wizję. Tak samo jak, słuchajcie, Vera Farmiga w obecności ma wizję, ale tutaj te postacie nie są połączone, oprócz tego, że w rzeczywistości są siostrami. No to z racji tego, że ta nasza bohaterka różne wizje w swoim życiu już miała, to tak samo będąc w tym klasztorze też miała wizję, że te zakonnice tam są, że to wszystko tam jest takie na żywca się dzieje cały czas. A tak naprawdę tam już wszystkie wykitowały dawno temu, no i oni są tutaj sami, tylko że nie do końca sobie zdają tego sprawę. No nasz, nasz Francuzik od dostaw to tam nie był z nimi przez cały film, więc mógł się nie połapać, co jest na rzeczy. Ale jest, słuchajcie, scena, gdzie oni rozmawiają z matką przełożoną we trójkę. Nikt się nie skumał, że ona jest nieżywa w ogóle, że oni gadają z duchem, no bo ona siedziała, wiecie, chustą twarz miała przykrytą i tak dalej, i tak dalej, no i no okej, mogli się nie połapać, ale z drugiej strony mm, trochę to było dziwne, że ona w ten sposób siedzi, że ona w ogóle jest cała zakryta. No w każdym razie nie wzbudziło to podejrzeń naszych bohaterów, także uznali, że matka przełożona jest i mają przyjść jutro, żeby dostać informacje, których potrzebują, żeby tam Watykanowi przekazać, co tutaj się rzeczywiście dzieje i czy w ogóle coś się dzieje i czemu tamta zakonnica nie żyje, ta, którą Francuzik na początku spotyka. No i dobra, siedzą tam, nocują i oczywiście coś się zaczyna dziać.
No i, i nic się jednak nie dzieje, słuchajcie, tam parę jumpscarów. No tak, ten film głównie był opisywany jako festiwal i parada jumpscarów i tak jak się przyglądałem teraz mu drugi raz, nie jest ich dużo, ale to jest jedyna forma straszenia tak naprawdę. Klimat trochę jest utrzymany, ale nie budują w ogóle żadnego napięcia, o czym wspomniałem, i po prostu czasem coś walnie i to nawet, nawet jako dźwięk za bardzo nie działa. No ciężko chociażby się zdrygnąć na tym, więc szkoda. No ale słuchajcie, nasza młoda bohaterka sobie rzekomo rozmawia z jakąś młodą zakonnicą, tam inne też się przemieszczają, chodzą i dowiadują się też przy okazji dzięki temu ci nasi bohaterowie w ogóle jaka jest historia tego zakonu, że był sobie pewien satanista, który kiedyś po prostu przywołał piekielne siły i przy okazji Valaka z piekła wyciągnął, <laughs> słuchajcie, to piekło się otworzyło. No ale katolicy zrobili mu najazd, to mu tam zostało odebrane życie z tego, co jest pokazane w scenach. No, ale te zło zostało w tym opactwie, no i generalnie teraz te zakonnice, które są w tym klasztorze, muszą się dwadzieścia cztery na dobę modlić, na zmianę, po prostu cały czas któraś się modli po to, żeby te zło tam trzymać w ryzach. No i z jednej strony pokazują nam, że ej, one się rzeczywiście cały czas modlą, ale z drugiej strony ta zakonnica popyla po korytarzach i straszy. Dlaczego, skoro one się cały czas modlą? No właśnie dlatego, że tak naprawdę tam nikt nie żyje oprócz naszych bohaterów. Oni docierając tam sobie tylko wmówili wręcz, że, że te zakonnice tam są, że żyją, że ta matka przełożona też żyje. Tak naprawdę tam już są same trupy i bohaterowie bujają się sami. No i muszą pokonać tego Denana naszego, czy te the nun. Słuchajcie, oczywiście tu jest aktorka, efekty jakieś tam były, komputerowe częściowo, ale generalnie jest grana przez tę kobietę, którą teraz widzicie na fotce. Tutaj naprawdę spoko, ale samej zakonnicy jest naprawdę bardzo mało. W obecności ona się pojawiła, nie wiem na ile, na minutę, dwie? To w tym filmie może na pięć, słuchajcie, jakby to zliczyć. No tam chwilę w finale się przechadza i walczy, ale tak naprawdę jest jej strasznie mało. Film, który ciutkę chociaż próbuje zarysować postacie, nie próbuje zarysować Valaka, który jest tutaj esencjonalny. No słuchajcie, no pojawi się, przemknie gdzieś przed kamerą, za kamerą, za bohaterem w korytarzu. Wiecie, tak taki szus przed kamerą, a poza tym to jej nie ma w tym filmie. Super, naprawdę, super scenariusz, super reżyseria. No i wracając do tej fabuły. Trzeba jakoś tę zakonnicę pokonać. <laughs> Ja nie mogę, sorry, bo mnie gardło boli, ale tak, jest, jest tutaj metoda. Nie wiem, kto to wymyślił po prostu, ale tam w tym zakonie jest gdzieś ukryta krew Chrystusa, słuchajcie. No i tą krwią Chytrusa trzeba pokonać zakonnicę, <laughs> czyli po prostu trzeba ich chlupnąć w ryja tą krwią. Tak jakby, bo już tłumaczę, o co dokładnie chodzi dla tych, co nie pamiętają. Najpierw zakonnica, czy też valak, konfrontuje się z Francuzikiem. No i Francuzik trzyma ten item, który wygląda w ogóle jak kawałek plastiku z AliExpress. To, to mnie już za pierwszym razem uderzyło, jak ten film widziałem. No i tam trochę tej krwi, się zamoczył sobie palca w tej krwi i walnął Denana po czole i przez to tak naprawdę the nun Odleciał. To znaczy tak naprawdę to była nasza młoda bohaterka, która została w tym momencie przypętana przez Valaka. I on dzięki temu, że ją smarnął właśnie po czole tą krwią Chytrusa, słuchajcie, no to ta zakonnica wyszła jakby z jej ciała. Okej, no to, to jeszcze rozumiem, to nie wyglądało jakoś źle. Mówię, że the Nun, tak, że the Nun tutaj egzorcyzmował w teorii, no bo mimo, że była w ciele tak naprawdę naszej bohaterki, to ryj już miała walakowy, tak, to już komputerowo akurat było zrobione. Ale ta scena jeszcze nie jest jakaś taka abstrakcyjna być może, jak sam ten motyw <laughs> posiadania tej krwi Chrystusa, co tam sobie nie zaschła od dwóch tysięcy lat, pewnie dlatego, że jest święta po prostu i tak dalej, i tak dalej, ale to pomijam. No to tam jeszcze pal licho tę scenę, natomiast dalej, gdzie już właśnie Valak się naparza z naszą młodą bohaterką, naszą Irene, tak? Z, z naszą Taissą Farmigą, <laughs> no to zaczynają podduszać, w sensie Valak poddusza i wrzuca naszą bohaterkę pod wodę. Ja w ogóle nie wiem, skąd ta woda się wtedy tam wzięła, chyba basen zakonnice miały, ale to też jest nieistotne. No i jest podduszana, jest podduszana, raptem zakonnica ją wyciąga nad wodę i co? I okazuje się, że nasza młoda bohaterka w buzi ma krew Chrystusa i co? I pluje jej kurwa w mordę tą krwią tej zakonnicy, nie? <laughs> Ja myślę sobie, ja pierdolę, wy tak na poważnie, bo ten film generalnie jest całkiem na poważnie, ale właśnie ten nasz Francuzik, który mówiłem, że trochę charyzmy próbuje do tego całego przedsięwzięcia tutaj wrzucić, no to czasami jakoś tak prześmiewczo wypadnie i troszeczkę bardziej ten ton zbija na takie tory humorystyczne, czasem jakiś tam żarcik się pojawi, trochę rozbijamy te, chciałem powiedzieć napięcie, ale to tak napięcie to jest, słuchajcie, tyle co elektryk chodził. <laughs> Sucho, wiem, sorry. Ale sucho w ustach nie miała nasza bohaterka, plując Valakowi w ryja. No i to jest komiczna scena, twarz Valaka zaczyna się palić, tam to już C G I mocne wchodzi. Ale w ogóle sam ten pomysł tej krwi Chrystusa, żeby... Kto to wymyślił, kto to napisał, słuchajcie, no na litość boską dosłownie tutaj <laughs> teraz powiem, no. Ja mówię, ten film nie ma fabuły, a jak już ma jeden pomysł na konfrontację z Valakiem, to po prostu to jest abstrakcyjne i śmieszne, no. Naprawdę, można było wymyślić tysiąc sposobów, jak zamknąć Valaka z powrotem tam do tego piekła ich całego. Mówię ich piekła, no bo tam w klasztorze jest taka dziura <laughs> po prostu w ziemi. To jest imitacja tego piekła, tak? Ale no słuchajcie, no liczyłem na to, że zbudują jakoś całą narrację, całą historię, trochę zarysują postaci, trochę zarysują Valaka i później pod koniec będzie jakaś wielka konfrontacja, która potrwa dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia minut. Nawet taki Egzorcysta Papieża, który nie jest za dobrym filmem, naprawdę miał spory czas ekranowy dla tej walki, no powiedzmy z demonem, tak? Tutaj w wielkim skrócie. A tutaj co? Pluniesz tej zakonnicy w ryj, ona spada do piekła, to trwa trzydzieści sekund. Naprawdę, no tension building wyjebało poza skalę, słuchajcie. <laughs> Jakbyś mrugnął na tym filmie, w momencie, gdy ona zostaje opluta, ta nasza Walakowa, to byś się nie dowiedział, co się stało, bo po prostu mrugniesz i ej, co? To, to już? Zniknęła? Nie ma i gdzie? What the hell is going on, nie? Także pff, Nie wiem, słuchajcie, jak ktoś chce z was sobie ten film odświeżyć, to kończy się czas, bo na Netflixie będzie tylko do trzydziestego września, ale na spokojnie przed premierą, czy nawet jeszcze po premierze dwójki sobie nadrobicie, więc tak tutaj jeszcze informuję, bo nie dodałem tego wcześniej, mówiłem tylko, gdzie jest do obejrzenia, <laughs> więc ja nie mam nic do dodania, bo tak się kończy ten film, słuchajcie, <laughs> no to jest jakiś żart. Ale no jest jeszcze ta scena pod koniec, co wam mówiłem, to zresztą zobaczcie fragment, jest ten nasz Francuzik, który ma krzyż odwrócony, okazuje się z tyłu szyi. My nie wiemy czemu, w którym momencie niby go miało przypętać, ale właśnie później jest scena z obecności, gdzie Warrenowie pokazują właśnie te całe przypętanie się, okazuje, że to jest ten nasz Francuzik, to jest ten nasz Maurice, przepraszam, Francuzo-Kanadyjczyk, bo on, to całkiem śmieszna scena się pojawia w tym filmie, kiedy on bardzo się, słuchajcie, irytuje na, <laughs> na Valaka i mówi, że jestem Francuzo-Kanadyjczykiem tak naprawdę i to było nawet śmieszne, mówiłem, on czasem coś tam wnosił fajnego, ale wracając już do tej końcówki, no to ta scena właśnie, co jest pokazywana z obecności, no to to jest on, on jest tam egzorcyzmowany i wtedy właśnie Warrenowa zobaczyła coś przeraźliwego, co ją najbardziej prawdopodobnie w życiu przeraziło, że nic tak bardzo jej nie poterało jak to psychicznie. I pamiętamy tę scenę z obecności, gdzie ona faktycznie o tym opowiada i że to było dla niej takie mega traumatyczne. Natomiast, tak jak mówiłem, no zakonnica dzieje się wcześniej, więc tutaj w tej scenie sobie troszeczkę wyskakujemy już w przyszłość, gdzie ten Francuzik po prostu już jest opętany, rzecz jasna, a tutaj jeszcze tylko nam sugerują, że, że opętany prawdopodobnie będzie, bądź już jest, ale jeszcze się to nie wydarzyło na ten moment, że jeszcze mu nie odwaliło, ale to była oczywiście ewidentna furtka do otworzenia sobie drogi do kontynuacji. No i ta kontynuacja rzeczywiście powstanie, z tego co kojarzę ma być to cztery lata później, czyli w pięćdziesiątym szóstym, ale pokazują nam też jednak, jak do tego opętania doszło. Dopiero nam pokazują już na koniec filmu, już prawie że po napisach można by powiedzieć, ale tak naprawdę to chwilę przed, gdzie z Valaka, z dzioba mu wychodzi, <laughs> słuchajcie, wąż i ten wąż zostaje przekazany Francuzikowi właśnie, więc po prostu przez to jest opętany. Także siła węży wygrała. Niby Valak został pokonany, ale zdążył coś tam przekazać i dzięki temu sobie opętało inną postać teraz tak naprawdę, więc jednak zło wygrało, jak to w tego typu filmach. No i co, jako ciekawostkę mogę jeszcze dodać, że na początku prawie, jak bohaterowie stawiają swoje walizki na pojazd, którym myśleli, że będą jechać do rezydencji, tak naprawdę to konną mieli jechać, bryczką jakąś, no to tam jest rejestracja, która układa się w napis Valak. No, taka ciekawostka, pewnie każdy już o tym wiedział, nieistotne, ale no powiedzmy, że fajny smaczek. Także reasumując, absolutnie nie zostawiam tej oceny, co dałem kiedyś. Na, na pewno nie jest to szóstka. Dużo mi się gorzej to oglądało niż kiedyś. Ani te Guilty Pleasure już nie siadło. Klimat też jakoś słabiej mi wszedł, ale mówię, teraz oglądałem w domu, wtedy oglądałem w kinie, więc to jednak inaczej. I tak, soundtrack fajny, miejscówka fajna, ale to samo w sobie dużo nie da, tym bardziej, że soundtracku to jest też tyle, co kot napłakał. Chwilowo, tam się pojawia dwa, trzy razy, więc mało co tu gra, większość nie gra, jest po prostu nudno, strasznie nudno. Można by to pokazać w piętnaście minut albo napisać naprawdę fabułę, która nas zainteresuje, bo jak nie ma fabuły, to się nudzisz. No ja, słuchajcie, prawie zostałem na tym filmie. Dwa razy, jak zostało już pół godziny i chyba piętnaście minut do końca, zastanawiałem się, czy nie zrobić pauzy na tym Netflixie i walnąć drzemki i dopiero dalej oglądać, czy tam dokończyć już po prostu, no bo straszna nuda, więc no słuchajcie, na dzień dzisiejszy The Nun to ode mnie dostaje takie Za ogromne położenie, zmarnowanie potencjału. Nie wiem, cztery na dziesięć. cztery tylko dostaję za jakiś klimat, za jednak Valaka, którego lubię mimo wszystko, słuchajcie. Za, za postać Francuzika troszeczkę podciągnę, no soundtrack, mówię, fajny klimat i tak dalej, więc jakieś parę tam rzeczy doceniam. No też technicznie całkiem sprawnie to wygląda, chociaż jednak zalatuje takim tandeciarstwem mimo wszystko i taniochą, a film nie był tani, jak na horror szczególnie, więc no takie tutaj bardzo, bardzo uczucia, słuchajcie, mam mieszane, ale jednak bardziej na nie mimo wszystko, więc no taka ocena to jest i tak bardzo łagodna, bo myślałem nad trójką jeszcze, więc no nie wiem, może to jest coś na przełomie trzy cztery, ale niech już mu będzie czwórka, ale mam nadzieję, że po prostu ta dwójka coś tam dowiezie, także dzielcie się w komentarzach, jak wy się zapatrujecie dla tych, co powtarzali może sobie właśnie niedawno, czy nawet jak oglądaliście ten pierwszy raz w kinie pięć lat temu, to mimo wszystko możecie wrzucić tutaj, jak wam się wtedy spodobało, co zapamiętaliście z tego filmu, no teraz wam pewnie trochę pamięć odświeżyłem, ale poza tym nic się więcej nie wydarzyło, to ciężko o czymś opowiadać, no nie? <laughs> Także taka sytuacja. Kto z was dotrwał do końca, możecie zostawić dzisiaj, słuchajcie, hashtag wąż niech będzie, bo ten wąż był bardzo istotny, skoro Morisa opętał, tak? Także co, widzimy się w kolejnych, niedługo premiera, to też sobie pogadamy o dwójeczce, no i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, komentujcie. Na razie i cześć.